Mieszkam w Kanadzie od 35 lat. Przez długi czas to piękne miejsce oglądałam przez szybę lęku i nerwicy. Wiem, jak boli ten ucisk w klatce piersiowej. Nie jestem lekarzem, ale jestem osobą, która wygrała ze swoim lękiem. Postanowiłam zacząć żyć i udało się. Dziś na kanale Dorota Inspiruje dzielę się moim sposobem na wolne życie bez stresu. Mam dla Ciebie nawet darmowy 30-odcinkowy kurs wychodzenia z lęku. Jeśli masz dość ciągłego napięcia, chodź ze mną. Pokażę Ci, jak uaktualnić prognozę Twojego mózgu na spokój. Subskrybuj i naciśnij żółte serduszko na dole, aby zobaczyć pełne nagranie. Czekam tam na Ciebie. Bye!